Pomóżcie mi, bo mam taką zagwozdkę. Sony zapowiedziało Burning Shores, czyli płonące wybrzeża, być może będzie to się nazywało po polsku, dodatek do Horizon Forbidden West. Forbidden West to fantastyczna gra, jedna z moich ulubionych gier 2022 roku. Jak jeszcze miałem PlayStation 5 przez moment w pierwszej połowie roku, to grałem całość i potem jeszcze spędziłem czas w endgame'ie, a potem jak już oddałem PS5, bo to było redakcyjne, do Eurogamera, to pobrałem z ciekawości tę grę na PS4, który mam cały czas i byłem naprawdę zaskoczony, jak Forbidden West dobrze działa na PlayStation 4, w sensie 30 klatek praktycznie jak na moje oko, może nie jakiś super wprawiony, nie jestem Digital Foundry, ale nie jestem też osobą, która w ogóle nie dostrzega spadków, więc naprawdę tych spadków praktycznie nie było w tej grze. Oczywiście rozdzielczość była niższa, no ale cała reszta wyglądała naprawdę bardzo dobrze, jak na tak starą konsolę. Tymczasem Burning Shores nie ukaże się na PS4. I teraz tak, moim zdaniem to jest trochę śmieszne i trochę absurdalne i trochę nie fair ze strony Sony. I napisałem to na Twitterze pewnego razu, chyba dzień po zapowiedzi na The Game Awards. No ale większość osób raczej miała wręcz przeciwne zdanie i pojawiały się zdania, że no wiecie, super, że w końcu zrywają z ograniczeniami poprzedniej generacji, bardzo dobrze i w ogóle o co mi chodzi. I okej, ja rozumiem takie argumenty, że zerwać z PS4, bo tak się powinno robić. Moim zdaniem na przykład God of War Ragnarok mógłby się spokojnie ukazać tylko na PS5. Mogli jakoś lepszą, nie wiem, lepszą grafikę ogarnąć, lepsze jakieś systemy, może animacje czy coś takiego, tak? Returnal wyglądało tak, jak wyglądało, bo nie ukazało się na PS4, bo nie mogłoby działać w 60 klatkach, a 60 klatek w Returnal jest niezbędne wręcz moim zdaniem. Więc moim zdaniem jakby wszystkie kolejne gry, nie wiem, no wiecie, od Sony, tych studiów wewnętrznych powinny tylko na PS5 się ukazywać, jasna sprawa. Czy Gran Turismo 7 nie wyglądałoby lepiej na przykład, gdyby robili tylko na PS5 tę grę? Pewnie by wyglądało, nie oszukujmy się. Natomiast jeżeli mamy już sytuację, kiedy Forbidden West podstawka jest na PlayStation 4 i Sony to zrobiło po to, żeby tej gry więcej sprzedać po prostu, to czy nie jest troszeczkę nie fair wydawać dodatek, czyli kontynuację historii z podstawowej gry tylko na PS5? Czy to nie jest trochę nie fair? Czy ja tu przesadzam? Czy to jest jakieś szalone z mojej strony? Mi się wydaje, że nie, ale właśnie jestem ciekaw opinii waszej, innych ludzi też, poza paroma osobami z Twittera, bo to jest taka sytuacja, gdzie no to jest troszeczkę takie zmuszanie ludzi, największych fanów serii, do zakupu PS5, prawda? Zobaczymy, jak to wyjdzie oczywiście, ale jestem naprawdę ciekaw, co takiego będzie w tym dodatku, gdzie będziemy mieli inną część Kalifornii niż już mamy i już ta część Kalifornii około okolicy San Francisco jest i działa na PS4, prawda? Więc jestem bardzo ciekaw, co będzie w tym dodatku, Co jakby pokaże nam, że no to nie mogło, absolutnie nie mogło zadziałać na PS4. Naprawdę jestem ciekaw tego. Bo nawet te fantastyczne animacje twarzy, w ogóle ta mimika, która jest w Forbidden West, najlepsza chyba mimika, może porównywalna trochę z The Last of Us Part 2, ale naprawdę fenomenalna. Super wszystko działało na PS4, prawda? I te widoczki, mimo że mniejszy zasięg rysowania oczywiście, to bardzo fajnie to ukryli taką mgłą jakby. Wszystkie ograniczenia na PS4 były jakoś w miarę logicznie ogarnięte i dlatego mnie to dziwi. Gdybym może sam nie przetestował tej gry na PS4, to by mnie to tak nie <laughs> dziwiło. Ale jako że miałem okazję właśnie pograć na PS4 w Forbidden West, to jestem zaskoczony. Jestem zaskoczony, zdziwiony i takie ironicznie napisałem, że for the players, <laughs> prawda? Ale no zobaczymy. Może faktycznie, może nie wiem. Może będziemy walczyć, może będziemy mieli jakąś broń, która będzie rozpikselowywać przeciwników i będzie tyle cząsteczek, że PS4 by tego nie udźwignęło. Nie mam pojęcia, co tam będzie, ale ciekawy temat, więc dajcie znać, proszę was, co o tym sądzicie. Czy to fajnie, czy jest powód, żeby się cieszyć, że dodatek do podstawowej gry, która jest na PS4, nie wyjdzie na PS4? Czy nie powinno być raczej tak, że takie odcięcie od PS4 powinno następować raczej w przypadku nowych gier, a nie dodatków? Co o tym sądzicie? Dajcie znać i do zobaczenia w kolejnych materiałach.